Hejka, tu Zabawy Euzebiusza. Dzisiaj będzie trochę prank, powiedziemy do myjni i mój tata powie pracownikowi, zepsuła się myjnia i, i ja będę nagrywał to wszystko i zobaczymy, jaką będzie miał minę, jak mnie zobaczy.
Dokładnie, także
Tylko mamy jeden problem.
kamera i nie wiemy, czy jak ona dobrze łapie, czy zobaczy, co, kto stoi w myjni tak naprawdę i czy oni spojrzą w ekran.
No właśnie, bo...
Także może to się nie powieść, zobaczymy. Dobra, to my wjeżdżamy do myjni. I tutaj na tą stronę wjedź. I tu stoisz.
A nie walnie to?
I tu stoisz. Nie, nikt cię nie walnie, nikt cię nie walnie, bo nie jest włączona myjnia. Trzymaj kamerę. Dobra, moja już działa. I idę teraz zgłosić awarię.
No dobra, to jest bardzo trudna akcja, ale może się uda.
Mogłaby pani koledze przekazać, że myjnia nie działa?
Wie pan co, no ja się tak ciężko i on się trochę zmęczył i nie wiem, czy, czy on w ogóle tak.
Źle się czuję.
Także nie wiem, czy panu coś pomoże. Tutaj pan na sobie mówię, naprawdę to
Dzień dobry. Dzień dobry.
Jesteśmy gotowi. Troszeczkę przybliżymy.
Co tam się stało?
No dobrze. Może to się uda, ale ja nie wiem. I nie wiem, ja się boję strasznie. Bardzo. Widzowie, naprawdę bardzo się boję. Że coś się stanie, że ja na przykład nie łapię albo coś.
Może z tej strony podejść. Taki żart. Jak się panu podoba?
<laughs> Super. To raczej się nie umyje.
Raczej się nie umyjemy właśnie.
Świetne.
Akurat trafiliśmy, że pan jest nie w formie dzisiaj.
No raczej coś czuję. Fajne.
Tak żeśmy to taki jeep. Terenowy jeep.
Jak to z tyłu wygląda?
Proszę bardzo z tyłu sobie zobaczyć.
Ale fajnie.
Euzi, bo Euzebiusz, my mamy kanał na YouTubie.
Aha.
Zabawy Euzebiusza.
Zabawy Euzebiusza, pan pewnie dzieci nie ma, ale to nie tylko dla dzieci.
<laughs> Jeszcze nie.
<laughs> Ale dla, dla dorosłych też mamy tam rozrywkowe niektóre kwestie. No i tak właśnie żeśmy zrobili na wakacje pojazd.
Ale chyba nie pojadę na
Także problemu z myjnią nie mamy.
Ale pewnie go popsikamy.
Nie, naprawdę bardzo fajne.
Tak, to się udało, to się udało. To jest normalnie super. I jeszcze obserwujcie nasz kanał, czyli wciśnijcie czerwony guzik.
Ja wezmę, wezmę.
No i oczywiście komentujcie, jeżeli wam się oczywiście podoba film i ocencie mój film.
Pan był na zapleczu. Pan był na zapleczu, słuchajcie, bo się źle czuł. Ale okazało się, że aż tak się źle nie czuł, skoro się... Albo żeśmy go uzdrowili trochę.
Nie, uzdrowiliśmy.
Wyjeżdżaj.
Uzdrowiliśmy pana ze stacji benzynowej.
Pan został uzdrowiony, tak jest. Naszym prankiem. Wyjeżdżaj, wyjeżdżaj. Papa!
Pa, pa! Nie będę!
Jeszcze tankujesz, tak? Tankujesz jeszcze?